Cześć, witamy na kanale Gadżetowi Eksperci, czyli kreatywnie o gadżetach reklamowych. Z tej strony i Paweł Frieske.
Piotr Kalewski.
Dziś porozmawiamy sobie na temat mody. Ale nie, Piotrze, takiej mody, tylko mody w gadżetach reklamowych. Czy stosowanie gadżetów reklamowych jest nadal modne?
Moda we fryzurach, odzieży, architekturze, moda w biżuterii, moda w modzie, czyli wszystko to, co przychodzi do nas z różnych zakątków świata i wpływa na to, jak wyglądamy i jakimi przedmiotami się otaczamy.
Co dla Ciebie, Piotrze, oznacza modne?
Modne to znaczy to, co idzie z trendem. A ja do trendów podchodzę dość poważnie, więc dla mnie trendem jest to, co jest w megatrendach, na przykład Natalii Hatalskiej. Słyszałeś o tym?
Słyszałem, mapa trendów?
Mapa trendów, tego, co obecnie na świecie jest ważne i w jakim kierunku powinniśmy podążać, aby ocalić naszą planetę i w ogóle, żebyśmy zadbali o siebie.
Jasne, jest to jakaś na pewno wskazówka. Ja natomiast widzę duży synonim i prawie znak równości pomiędzy modne a z zachodu. Jesteśmy narodem, który często podejmuje się pewnej kalki, czy to produktów, czy to zachowań, czy to tak naprawdę światopoglądu, który, który płynie do nas z zachodnich krajów, czy to ze Stanów Zjednoczonych, czy, czy z Europy. I mam wrażenie, że naśladujemy trochę bezmyślnie Zachód.
Mi natomiast kojarzy się to z popkulturą, czyli z muzyką, festiwalami, filmami i Netflixem.
No tak, zgodzę się z Tobą, Piotrze, natomiast w dzisiejszym odcinku porozmawiamy, jak duże brandy i firmy nadążają z modą w świecie gadżetów reklamowych. I jako taki pierwszy przykład przychodzi mi nasz rodzimy mBank, który notabene ma świetną komunikację marketingową, która trafia do ich grupy docelowej, którą są zazwyczaj młodzi, aktywni ludzie. Czy wiesz, gdzie młodzi, aktywni ludzie spędzają czas latem?
Na plaży albo uprawiając sport.
Też, ale również na festiwalach muzycznych i mBank przygotował świetny gadżet, który jest jednocześnie funkcjonalnością korzystającą z ich usług, mianowicie z opaską na rękę, która jednocześnie była środkiem płatniczym, na którym na festiwalu mogli, mogli ci odbiorcy skorzystać, płacąc za produkty zakupione na festiwalu.
Czyli z jednej strony produkt cyfrowy, z drugiej strony fajny gadżet i super pamiątka po festiwalu, która na pewno przywiąże i zlojalizuje zarówno do festiwalu, jako fajne rozwiązanie i funkcjonalność, ale również do banku, który wyszedł naprzeciw ich potrzebom.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Będąc jeszcze w temacie festiwali, to innym przykładem firm, które, które inwestują duże środki w gadżety reklamowe, które są jednocześnie gadżetami, jednocześnie eksponującymi daną markę, to są gadżety festiwalowe. Na przykład z polskich Open Air, Sunrise Festival czy Poland Rock, które, które sprzedają swoje gadżety na festiwalu za pieniądze, Tym samym zarabiając.
No widzisz, ja się skupiłem na plaży i na sporcie, ponieważ z jednej strony wiem, że doskonale tak samo jak przykład mBanku nadążają za duchem czasu i za młodymi biura podróży, które przygotowują sety dla uczestników różnego rodzaju wycieczek po świecie, welcome packi oraz czekadełka w hotelach, które są dedykowane od biur podróży. Natomiast po drugiej stronie mam wydarzenia sportowe, takie jak na przykład Runmageddon, który swoimi pakietami z jednej strony odpowiada na potrzeby użytkowników takiego biegu sportowego, wiesz, są to bandamy, opaski sportowe, różnego rodzaju bidony na wodę, czy również pakiety odżywek dla sportowców, ale także pakiety startowe. Tak jak opowiadałeś o pakietach festiwalowych, tak samo tutaj w przypadku imprez sportowych pakiety startowe na takie wydarzenia.
Dokładnie tak. I to pokazuje, że tego typu gadżety reklamowe tak naprawdę podnoszą pewną rangę w pewnym środowisku, bowiem koszulka z na przykład Runmageddonu czy Survival Race'u pokazuje, że dana osoba była zaangażowana w taki projekt i dzięki temu jej ranga społeczna być może rośnie.
Ranga rośnie, ale nie tylko na siłowni, gdzie możesz założyć taką koszulkę z napisem Warrior, ale także jak pojedziesz na konferencję biznesową, ponieważ pakiety gadżetów weszły już na stałe w pakiety biletów na topowe konferencje, na przykład marketingowe, gdzie bilet o niższej kwocie nie ma żadnego welcome packu gadżetowego, a im kupujesz droższy bilet, tym dostajesz coraz ciekawsze gadżety, którymi też możesz się z jednej strony pochwalić, a z drugiej strony będą super nawiązywały do wydarzenia, które już się zbliża.
A propos wydarzenia, to również te, te modne gadżety reklamowe coraz częściej występują na targach. Firmy prześcigają się i de facto zwiększają budżety marketingowe na gadżety reklamowe właśnie na targach, żeby zafundować coś, co użytkownicy będą mieli dłuższy czas.
Smyczki, bryloczki czy jakieś drobne słodycze już dawno, już dawno odeszły do lamusa.
Old school, old school.
Teraz szukasz czegoś, co z jednej strony będzie wyróżniało ciebie jako firmę, z drugiej strony będzie funkcjonalne, a po trzecie najlepiej, gdyby jeszcze było stosunkowo tanie, żebyś mógł rozdać tego dużo jako take away. Każdy, kto przychodzi do ciebie na stoisko targowe, żeby wyszedł z czymś fajnym i ciebie zapamiętał.
Targi, czyli przestrzeń targowa jest często wykorzystywana też w świecie mody, a jak o modzie mówimy, czyli o tych gadżetach modnych, to warto zwrócić uwagę, że oferty znanych marek światowych, które się kojarzą ewidentnie ze światem mody, jak na przykład Hugo Boss czy Pierre Cardin, również wypuszczają pewne sety gadżetów, które można obrędować własnym logotypem, stwarzając modny gadżet w świetnie wykonanym designie.
W odwrotnym przykładzie są marki, które na przykład bardzo mocno uplasowały się w przestrzeni F M C G, e, które same w sobie już są marką. Przykład Red Bulla, który z jednej strony ma energetyki, ale z drugiej strony to ogromne wydarzenia sportowe, na których ich produkt staje się gadżetem, który rozdają wszystkim. A na bazie samego logotypu przygotowują kolejne sety gadżetów związanych ze sportami ekstremalnymi.
Świetnie, że wspomniałeś o marce Red... <laughs> Nie, bo mnie zabijasz tym wzrokiem. Marka Red Bull, którą wspomniałeś, a właściwie którą wspominaliśmy na poprzednich odcinkach, to światowy lider, jeśli chodzi o, o marketing i, i też zaawansowane gadżety reklamowe. Natomiast ten eksplorację gadżetów reklamowych coraz modniej wykorzystują również influencerzy, którzy tworzą pewne sklepy, które są tak naprawdę wyznacznikiem mody czy trendów.
Mówisz o merchach, czyli o typowych zestawach ciuchów, które wydają z własnymi czapkami, bluzami, koszulkami, plecakami, a nawet obuwiem. No i zobacz, podaliśmy przykład branży finansowej, F M C G, biura podróży, festiwale muzyczne. Te wszystkie grupy inwestują w gadżety. Co więcej, tymi gadżetami próbują nadążyć za modą i mogłaby to być odpowiedź na pytanie, czy gadżety wciąż są modne, ale moglibyśmy pójść również jeszcze o krok dalej. Jakie gadżety spełniają obecne trendy mody?
No to mi przychodzi od razu na myśl ekologiczne, które obecnie bardzo mocno wpisują się w trend, czy to recyklingowe, naturalne, czy botaniczne. Natomiast obok tego widzę kategorię artykułów spożywczych, gadżetów spożywczych do zjedzenia, która też bardzo rośnie na sile, a także gadżety sportowe czy digitalowe, które ostatnio rosną w siłę.
N F T, N F C, bitcoiny.
Dokładnie tak. Czy wiesz, co to jest N F T?
Absolutnie nie.
A wiesz, jakie są wykorzystywane w gadżetach reklamowych?
Nie. Wspominałeś przed chwilą o tym, że w jakiś sposób mBank ściągał płatności. Czy to jest jedyna forma?
Nie zupełnie. N F T, które wykorzystuje technologię blockchain, czyli tą, którą znamy z kryptowalut, powoduje pewne zabezpieczenie pod kątem niepodrobienia danego utworu. Tym utworem może być, może być grafika, może być piosenka, może być dowolny obraz generalnie, który powoduje, że nikt tego nie skopiuje.
Czy możemy rozumieć w ten sposób, że za chwilę elementem mody będzie na przykład jakiś ubiór, który będzie miał metkę, która będzie miała takie N F T i nikt już nie podrobi mojej koszuli?
Akurat tutaj wchodzimy ze świata offline'owego do online'owego i N F T głównie, głównie zabezpiecza cyfrowe dobra, a nie fizyczne, więc tu bardziej chodzi o to, że jak ktoś stworzy na przykład awatar, to ty będziesz miał do niego prawa.
Ty mówisz N F T, a ja mówię N F C. Wiesz, co to jest?
Sygnał radiowy służący do identyfikacji?
W prostym znaczeniu zbliżenia, zbliżeniowe płacenie, ale też y, nasze nowe dowody osobiste działają tak, że y, mogą cię identyfikować po zbliżeniu do smartfona.
Karty.
I w gadżetach reklamowych też jest taka opcja, jest taka ciekawostka, że są butelki na wodę, które po zbliżeniu pokazują najbliższe źródło wody.
A propos butelek, to butelki to też świetny pomysł obecnie na gadżet modny, ponieważ idziemy z duchem rezygnowania z butelek plastikowych właśnie na rzecz wielokrotnego użytku, na przykład pojemników na wodę, jakimi są butelki.
Ja mam głęboką nadzieję, że producenci wody w końcu zrezygnują z jednorazowych butelek na rzecz właśnie takich butelek na wodę.
No właśnie, a propos wody, to e, mam takie poczucie, że rosnąca gałąź gadżetów ekologicznych, które są bardzo modne e, w postaci na przykład roślin, e, jeszcze de facto dziesięć lat temu nikt by nie pomyślał, że rośliny mogą być gadżetem reklamowym i mogą być modnym gadżetem reklamowym.
Różne przedmioty ze świata elektroniki, designu przesuwają się w kierunku branży gadżetów reklamowych, ponieważ ciągle szukamy nowości, żeby nadążyć za trendami i modą. Nie wiem, czy wiesz, ale dzisiaj jako gadżet reklamowy możesz kupić sobie lampę, która równolegle jest głośnikiem i zmrażaczem butelek do szampana, super grille designerskie, a nawet zadrukowane buty, sneakersy.
Sneakersy to ciekawy przykład z mody, tak jak i ciekawym przykładem ze świata mody są zapachy, bowiem wiele firm e, zagłębia się w aroma marketing, czyli imersyjne wejście użytkowników w świat doznań danej marki poprzez zapachy, dzięki którym są w stanie przypomnieć o sobie danemu odbiorcy właśnie dzięki zapachom, które odpowiednio, odpowiednio konstruują, co zresztą widzą na przykład duże, duże sieci spożywcze, wypuszczając pewien aromat na przykład pieczywa.
Czyli rozumiem, że jak wchodzę do marketu i tam pachnie pieczonym chlebem, to znaczy, że może wcale tam go nie pieką?
Dokładnie tak.
Ja mam taki przykład, że nie zawsze jest tak, że sam ten zapach ma powodować zakup. Czasem jest tak, jak w przypadku tej melodii, którą słyszysz w marketach, która się powtarza, która ma zakorzenić w tobie zapamiętanie i przyklejenie danej melodii do marketu. Tak samo jest z zapachami. Są już całe sieci sklepów odzieżowych, do których kiedy wchodzisz, zawsze jest ten sam zapach, że kiedy go poczujesz, masz sobie przypomnieć właśnie tą konkretną sieć odzieżową.
Nutę. Nutę zapachową, dokładnie tak. I tak samo też działają takie zapachy na przykład niekoniecznie w sklepach, ale na przykład kiedy jedziemy samochodem są e, słynne choineczki Wunderbaum, natomiast e, wiele firm decyduje się na oryginalny zapach właśnie podczas e, długiej podróży danego użytkownika w samochodzie.
Jeszcze kiedy mówiłem tobie o tych sieciach odzieżowych, przyszedł mi na myśl trend dotyczący skarpetek jako bardzo ciekawego gadżetu reklamowego.
To prawda, odzież w postaci skarpetek jest coraz częściej uznawana za bardzo modny gadżet, natomiast przychodzi mi na myśl Czy wiesz, dlaczego banki nie rozdają swoim klientom właśnie skarpetek jako gadżety reklamowe? Bo oni się na to nie decydują. Wiesz dlaczego?
Żeby nie puścić cię w skarpetach?
Nie, dlatego żebyś nie, nie ładował pieniędzy w skarpetę. <laughs> To w takim razie, czy wiesz, dlaczego ZUS nie rozdaje swoim klientom świnek skarbonek?
A powinni.
A powinni, bo myślą nad czwartym filarem. <laughs>
Paweł, z suchymi żartami jest jak ze słabymi gadżetami reklamowymi. Nie dosyć, że nie zrobią ci dobrego P R-u, to jeszcze mogą zesłać na ciebie falę hejtu, więc bym uważał.
I tym oto zabawnym akcentem myślę, że możemy...
Popłakałeś, popłakałeś.
Trochę tak, trochę tak.
Dobrze.
Możemy podsumować dzisiejszy odcinek, w którym zachęcamy Was do nieinwestowania w takie pospolite, generyczne, powtarzalne gadżety, lecz odłożenie tego nieco w czasie i zebranie większych środków na modne gadżety, które będą też praktyczne, bo to jest też bardzo ważny aspekt, żeby nie tylko ładnie wyglądały z designu, ale żeby faktycznie użytkownikowi służyły. Czy Piotrze, na sam koniec zdradzisz, jaki jest twój najmodniejszy gadżet?
Dla mnie najmodniejsze zawsze będą handmade, jeżeli sam dla mnie zrobisz jakiś gadżet.
Czyli własnymi rękoma. Dlatego też zachęcamy Was do tego, że być może nie musicie wydawać kroci na modny gadżet, ale możecie go zrobić własnymi zasobami. Jeżeli macie takie pomysły, zostawcie je w komentarzu, my chętnie na nie odpowiemy, a tymczasem żegnamy się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Cześć.